Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie, mój drogi i moja droga, na moim podcaście, na moim kanale. Ja nazywam się Anna Antoniak, jestem autorką 4 książek, prowadzę szkolenia, kursy, sesje indywidualne, terapię. Jestem terapeutką dusz i szczęśliwą kobietą. Mam radość w sercu, lubię pomagać tym osobom, które chcą. Żyję pełnią życia z odwagą i dzisiaj właśnie będzie o tym, ponieważ chciałam powiedzieć, że podjęłam bardzo odważną decyzję i przeprowadziłam się nad morze. I dzisiaj troszkę Ci o tym opowiem, ale zaraz zanim Ci opowiem, dlaczego właśnie ostatnio mi nie było, miałam nagrywać Wam podcasty takie stricte tematyczne odnośnie szkolenia, które się zaczyna już w poniedziałek 22 stycznia, na które Cię serdecznie zapraszam. Natomiast cały proces z przeprowadzką i kłopoty też, które jakby wyniknęły z tego, bo niestety, ale wyniknęły, sprawiły, że no po prostu nie miałam jak. Natomiast znalazłam już mikrofon, jestem nad morzem i nagrywam do Ciebie. Kochani, 22, czyli nie wiem, kiedy to odsłuchasz, ale jeśli to odsłuchasz jeszcze teraz w sobotę, w niedzielę albo w poniedziałek do godziny 20:30, to masz możliwość dołączenia do fantastycznego szkolenia, które zmieni Twoje życie. Dlaczego mówię o tym, że zmieni Twoje życie? Bo naprawdę zmieni Twoje życie, jeżeli pozwolisz sobie na to, żeby podziałać ze mną, żeby przyjść i poznać fantastycznych ludzi, bo oprócz mnie będą zapraszani goście, którzy będą dzielili się swoją historią i tym, co przeżyli, i swoim doświadczeniem. Ale oprócz tego codziennie dostaniesz garść motywacji do tego, żeby wykonywać małe, drobne rzeczy, które przez ten cały proces, który będziemy szli, doprowadzą Cię do innego miejsca, zarówno w Twoim sercu, w Twojej duszy i w Twoim całym życiu. Dlatego, że jeżeli Ty zmieniasz jedną rzecz, pamiętaj, że ona ma wpływ na inne aspekty Twojego życia i to jest największy klucz do tego. Dlatego ja wspieram moich klientów w działaniu i bardzo ważna też jest kwestia taka, że od 23 stycznia właśnie, czyli od wtorku, cena konsultacji, sesji i online pakietów się zmieni i cena za 10 pakiet sesji ze mną będzie droższa o 300 zł. Dlatego wykorzystaj to teraz. Jeżeli chcesz popracować jeszcze, podziałać ze mną, to wykorzystaj to, serdecznie Cię do tego zachęcam, a te 300 zł przekaż po prostu sobie na dołączenie do tego kursu i będziesz miał takie kombo i takie kombo będziesz miała, że w marcu będziesz w ogóle w całkiem innym miejscu. <laughs> I zobaczycie sami, bo dwie osoby, które będą zaproszone, to są moi klienci, którzy ze mną pracują i zobaczycie, jak zmienili swoje życie, co się w ich życiu wydarzyło i Wy też możecie, po prostu Wy też możecie. No i właśnie, no i ja też mogę. <laughs> Mogę? No mogę, oczywiście, że mogę. Już w sierpniu, to się w sierpniu wydarzyło, kiedy szłam tutaj ulicą, wracaliśmy z plaży i mój syn z moją przyjaciółką szli z przodu, a ja stanęłam po prostu, bo w pewnym momencie coś mnie tak w sercu uderzyło i po prostu Bóg do mnie wierzy, że to On, <laughs> inaczej bym tego nie zrobiła, że piękne miejsce i że to jest miejsce do mieszkania. Ja nigdy nie spodziewałam się, że będę mieszkać w takim miejscu. W ogóle nigdy nawet nie brałam tego pod uwagę, ponieważ ja chciałam mieszkać gdzie indziej, tam było mi dobrze. Natomiast no to się wydarzyło w sierpniu i cały czas potem sączyło się to we mnie, czyli w moim sercu, w mojej duszy ja jakby dokonywała taki się proces, taka zmiana, nie? Że tak, to tam szukaj mieszkania, szukaj miejsca, patrz, więc zainstalowałam sobie aplikację do szukania mieszkań. No i znalazłam sobie mieszkanko. Nie było to łatwe, ponieważ przyjechaliśmy tu z moim synem, zaczęliśmy szukać, oglądaliśmy ileś mieszkań. No i wyniknęło z tego tak, że znaleźliśmy się właśnie tutaj, gdzie teraz jestem. Wiem, że to nie jest moje miejsce docelowe jakby, dlatego że no oczywiście na ten moment jest to wynajęte mieszkanie. Natomiast na spokojnie będę szukała sobie czegoś, gdzie mogłabym już sobie osiedlić się i mieć coś swojego, dlatego nie robię pewnych rzeczy pochopnie i też nie mogę tych rzeczy pochopnie zrobić, bo trzymają mnie pewne kwestie prawne. No i co, moi drodzy? Jestem niesamowicie zadowolona, bo Bóg tak niesamowicie działa i to, co zrobił już teraz w grudniu i w styczniu w moim życiu i w życiu osób, które gdzieś mi są bliskie, to jest po prostu niesamowite. Ja się bardzo cieszę też z tego, bo ja <laughs> mam, słuchajcie, pod domem las. Ja po prostu sobie wychodzę i idę sobie do lasu na spacer i byłam właśnie wczoraj, w ogóle zobaczyłam, jak tam jest, bo przeszłam tylko kawałek i cudowne miejsce. Mi bardzo tego brakowało, ponieważ tam, gdzie mieszkałam na południu, To mieszkałam tak bliżej centrum, takie śródmieście, bardzo miałam blisko do rynku, do takich strategicznych punktów i cała infrastruktura i komunikacja była bardzo dobra. Natomiast był hałas, tak? Ponieważ miałam jeszcze okno od ulicy, może nie takiej bardzo dużej, ale jednak mimo wszystko, więc samochody jeździły, często karetki słyszałam, ludzie, którzy przychodzili, dużo studentów tam mieszkało, więc jakby od rana do wieczora jakby było coś. A po drugie naprzeciwko miałam po prostu blok. Nie miałam zieleni i to mi niesamowicie doskwierało. Po drugie było mało słońca, a ja bardzo lubię przyrodę, ponieważ jakby od młodych lat miałam ogródek zawsze i zawsze lubiłam pielęgnować kwiatki i robić, a tutaj miałam bardzo malutki też taki balkonik, nie miałam ogródka ani ogrodu w ogóle. A teraz będę miała duży balkon, no i będę miała las pod domem, więc bardzo się z tego cieszę. A co jeszcze? Czy to była trudna decyzja? Tak, trudna. Czy to było... To wiązało się oczywiście też z odwagą, z tym, żebym pokonała siebie, bo no nie ukrywam, ale strach mnie zjadał. Natomiast zjadał mnie na tyle, na ile pozwalałam mu go zjeść, dlatego że ja mam Boga w sercu i Jego wiara, Jego miłość po prostu dawała mi niesamowitą otuchę taką i chęć do tego, żeby jednak mimo wszystko po prostu coś zrobić. I bardzo się z tego cieszę i dziękuję za to, że mogłam. I tak, jestem jak na razie z tego z siebie dumna. Nie wiem, jak wszystko wyjdzie, natomiast ufam bardzo Bogu i wierzę, że wszystko pójdzie dobrze. Co jeszcze? Tak, to są takie decyzje bardzo życiowe i bardzo trudne, dlatego że ja nie jestem sama, ponieważ mam syna. I to się wiązało również z jakby całym procesem jego zmiany, ponieważ musi zmienić szkołę, otoczenie, więc to też nie jest łatwe. Niemniej jednak zarówno ja, jak i on mamy, raz jeszcze powtórzę, Boga w sercu i wierzymy, że Bóg prowadzi nas i sprawia, że pewne rzeczy, których my nie możemy zdziałać, to On działa i rzeczywiście tak jest. Co jeszcze? Czy będę tęsknić? Będę, ale bardziej za ludźmi niż za miejscem. Chociaż miejsce też było zacne. <laughs> Kawałek oczywiście ode mnie się szło i widziałam piękną wodę i architekturę.
To tak, to będę tęsknić, ale za ludźmi właśnie. Miejsce oczywiście będą odwiedzać ludzi też. Natomiast wiem, że ludzie stamtąd będą odwiedzać mnie i będą przyjeżdżać i no, mają miejscówkę nad morzem, więc to też jest niesamowite. Co jeszcze? To jeszcze, że czasami stawiamy pewne rzeczy na jedną kartę i jakby no, coś idzie do przodu albo coś nie idzie i no nie jest to łatwe, ale nigdy nie dowiesz się, jeżeli nie zaryzykujesz. I wiecie, jest takie powiedzenie, że kto nie ryzykuje, nie pije szampana, to po pierwsze. Po drugie, ostatnio usłyszałam bardzo fajne słowa od mojego takiego mentora duchowego, który powiedział, że wiara równa się ryzyko. No i dokładnie tak jest, że jeżeli ty wierzysz, to ryzykujesz jednocześnie, bo nie widzisz tego, ale ufasz Bogu, że to jest ta droga, a nieraz już Bóg mi pokazał, żebym szła tą drogą i pięknie czyścił wszystkie rzeczy i zmieniał to na lepsze i jestem tak niesamowicie mu wdzięczna za to, co przez 4 lata zrobił w moim życiu, że czasami brakuje mi słów, a przepełniła mnie po prostu taka miłość i radość w sercu. Także tak jest, moi drodzy. No, dlatego jeżeli ty jesteś na rozdrożu dróg i nie wiesz, w którą stronę iść, jeżeli jest coś w twoim sercu, co pcha cię gdzieś, albo być może masz trudne decyzje do podjęcia, czy nie wiem, gdzieś pojechać, czy zostawić kogoś, czy się rozejść, czy ktoś akurat odszedł ci bliski, to koniecznie dołącz do szkolenia. Wiecie, tam na tym szkoleniu też bardziej mnie poznacie, zobaczycie, jaką jestem osobą, a będę z Wami bliżej, więc sesję online tak naprawdę będziesz mieć ze mną też również tam, więc to jest niesamowite, że ta bliskość sprawia, że będziemy poznawać się i robić niesamowite rzeczy w Twoim życiu, zarówno w Twoim, jak i moim, ponieważ kiedy ja robię coś dla Was, to robię również dla siebie, ponieważ ja też muszę stawać się lepsza i zmieniam się i to jest niesamowite. Więc nie dość, że czeka mnie dużo ogarniania <laughs> i rozpakowywania się tutaj, to jeszcze mam z Wami pracę, którą chcę wykonać, czyli podróż, czyli szkolenie. Zaczynamy już w poniedziałek o 20:30 i tam już będzie pierwszy gość właśnie w poniedziałek. Natomiast we wtorek i w czwartek ja mam sesję online, więc jakby no dużo jest działań <laughs> w moim życiu, ale wierzę, że to wszystko pójdzie do przodu z niesamowitym takim intencją i takim działaniem. I chciałam Wam powiedzieć, że Na szkoleniu będą ludzie z różnych krańców świata, bo mamy osobę z Australii, mamy osobę z Anglii, z Irlandii, z Norwegii, z Niemiec, z Kanady, z Wysp Dziewiczych, no i oczywiście z Polski, więc bardzo, bardzo się cieszę, że jest Was troszkę. Myślę, że jeszcze dużo osób dołączy, no i będę takie szkolenia prowadziła cyklicznie, co jakieś 2-3 miesiące. Natomiast na pewno będzie to już troszeczkę inaczej wyglądało, nie tak jak teraz. I nie wiem, czy z takimi samymi ludźmi, więc jeżeli jest to coś dla Ciebie, chcesz dołączyć i rozwinąć się w różnych aspektach, ponieważ będziemy przechodzić przez różne właśnie dziedziny życia, tak jak zdrowie, relacje międzyludzkie, relacje w związku, relacje z dziećmi. Będziemy uczyć się poczucia własnej wartości, wiary w siebie, odpuszczania, wybaczania. Poznasz historię uzdrowienia raka, odbudowania relacji właśnie małżeńskich. Zobaczysz, jak mój klient wyszedł z nałogów, jak zmienił swoje życie, co się teraz dzieje z nim i w jego życiu, w jakim miejscu jest, jak pięknie wzrósł. Usłyszysz i będziesz widzieć moją klientkę, która przeszła ogromny proces całego swojego życia i związku również, i wyszła z depresji, z stanów po prostu, gdzie nie mogła spać. Zobaczysz człowieka, który z długów wyszedł i zbudował międzynarodowy biznes, ma piękny dom i karierę i rodzinę. Oraz dowiesz się też, w jaki sposób myślą, działają i jakie mają nawyki milionerzy. Oraz wiele, wiele innych aspektów, o których będziemy rozmawiać. Będą też sesje online ze mną. Więc wszystko w niedzielę dostaniecie na maila. Te osoby, które się zapisały, dostaniecie całą instrukcję, jak to będzie wyglądało, oraz link na poniedziałek już na sesję, na te spotkania. Nie bójcie się, <laughs> nie będziemy się wszyscy widzieć na ten moment, jeżeli później będziecie chcieli, to tak. Ale na ten moment nie będziemy się widzieć. Myślę, że z czasem będziemy po prostu coraz bardziej się angażować i lubić też i otwierać. To też jest bardzo ważna kwestia. I co jeszcze? I jeszcze jest to, że Że przestaniesz przejmować się opinią innych i zaczniesz realizować swoje życie i to, co masz w sercu. I tego życzę zarówno Tobie, jak i sobie. I pamiętaj, Bóg ma dla Ciebie przygotowane wspaniałe rzeczy. Pozwól się poprowadzić, pozwól działać Jemu w Twoim życiu. Jeżeli to słyszysz i to dotyka Ciebie, to po prostu przyjdź na to szkolenie, zdobądź te pieniążki, jeżeli ich nie masz, a zobaczysz, że inwestycja, która, no bo to musisz wnieść jakąś inwestycję, tak, i zapłacić cenę za to, zwróci się dziesięciokrotnie albo i więcej, dlatego że jest też napisane właśnie w Biblii, to co siejesz, to zbierasz. Jeżeli siejemy skąpo, skąpo będziemy żąć, a jeżeli obficie siejemy, będziemy obficie żąć. I życzę Ci obfitych plonów na wiosnę. No i mam nadzieję, że się spotkamy. Kochani, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!